Moja hodowla zaczęła się w 1978 roku. Była z różnymi sukcesami. Przewrót stanowiły gołębie, które dostałem w 2000 roku od kolegi Kasperka Miecia. Te gołębie, ta para dała mi gołębie między innymi piątkę, która przewróciła całą moją hodowlę. Z tej piątki on był drugim gołębiem w kategorii M w Polsce, szóstym na olimpiadzie w Nitrze. Do tej pory ten gołąb żyje, do tej pory jest płodny. W tym roku jeszcze mam 10 młodych. Jego dzieci ponad 20 razy wygrały lot oddziałowy i okręgowe, wygrywały loty. Są to gołębie, które mam w tej chwili praktycznie w 100%. Na hodowli mojej są tylko dzieci i wnuki tego gołębia i spisują się na moje warunki bardzo dobrze. Czwarte mam miejsce w Polsce w kategorii C, wicemistrz rejonu w kategorii C. W 2020 byłem we wszystkich kategoriach w Polsce w pierwszej setce.
A mi się wydaje, że jeszcze sukcesem to zdobycie dwudziestokrotnie Mistrzostwa Okręgu.
Mam 20 razy byłem mistrzem, to mówię, 20 razy mistrzem okręgu byłem w różnych kategoriach.
To jest coś, czego można...
Supermistrza pod rząd, chyba jestem trzeci rok z rzędu supermistrzem.
Gdzie tkwi sukces?
Sukces w prostocie.
Czyli mała ilość suplementów, wręcz żadna.
No.
I jeden gołąb, który oparty jest w 100% na...
Który potrafi. No akurat mi się takie miałem szczęście, że ten gołąb daje praktycznie w 90% te gołębie. Jeden z gorszych to ma 7 konkursów, to jeden z najgorszych gołąb po jego dzieci.
Na dzień dzisiejszy ma pan 50 gołębi lotowych, a tylko 5 zgubionych przez cały sezon lotowy.
50. No tak wychodzi. To tak przeciętnie 5 gołębi gubię w ciągu sezonu.
50 gołębi na gołębniku lotowym, a ile z tego jest dzieci i wnuków piątki? Płowego?
15 dzieci i resztę są wnuki.
Wow.
Gołąb numer 5, który dał mi w całej moim historii ponad 20 jego synów i wnuków wygrały lot.
I do tej pory jest płodny. W tym roku jeszcze 2022 ma 10 młodych latach po nim.
Gołąb, który się prezentuje fantastycznie, no bo jak na 14-letniego gołębia.
Jeszcze normalnie się pierzy bez problemu.
To jest gołąb, na którym oparta jest cała hodowla.
Cała hodowla.
15 gołębi na lotowym gołębniku bezpośrednio dzieci, a 35 wnuków.
Jest wnuk, jest wnuk. Po prostu w rozpłodzie są po prostu tylko jego synowie. Jest to kolejny jego syn, który jest bardzo dobry w rozpłodzie, 272. No, praktycznie jest podobny jak on.
Ma pan jako w kolekcji tych gołębi następcę? Spośród znaleźć lepszego niż piątka.
Próbuję. <laughs> Znaleźć próbuję. Co się okazuje? Tu jest... Ja uważam, że zbliżony do następcy, do tego gołębia piątki jest gołąb o numerze 2122. W tej chwili próbuję, ma gołąb, po tym gołębiu ma 12 konkursów w tym roku. W tamtym roku jego córka była piąta z finału na Małopolsce. Roca samica w tym roku ma też 9 konkursów. No, z 4 czy z 5 gołębi, które po nim wypuściłem, uważam, że dość duże osiągnięcie. Uważam, że to jest taka dla mnie troszeczkę przyszłość mojej hodowli. I jeszcze gołąb, który troszeczkę mi też miesza w hodowli, to jest akurat nie jest syn, bo to jest gołąb, który też dostałem od kolegi Pinkosia z Buska. To jest gołąb z Finekę 5000, połączony z moim, z córką Płowego. Spokój, wynocha. Połączony z córką Płowego dał mi 4 młode i wszystkie były w reprezentacji Tarnowa. Okręgu.
4 dzieci.
4 dzieci były wszystkie w reprezentacji Tarnowa.
A to jest gołąb o jakim numerze?
A to jest gołąb w numerze... Już, to jest, o, się brudny. 75 81.
Czyli między innymi ten gołąb się też przyczynił do wielu sukcesów, ale...
Tak, to znaczy, no ale jest łączony z córką Płowego.
Czyli wszystko na płowego.
Tak, tak, to wszystkie gołębie, które w tej chwili u mnie się wychowują młode, są wszystko tylko związane z płowem.
Panie Kazimierzu, płowy, piątka, to jakby patrząc na perspektywę pana hodowli, najlepszy gołąb w rozpłodzie i nie ma co tutaj dyskutować, ale to tylko u pana są sukcesy, czy w wielu innych hodowlach?
To znaczy, no jest na przykład kolegi ostatnio dostał kolegę, jeden kolega dostał tutaj u nas, kolega Kornaś ma w tej chwili po 13 lotach ma najlepszego lotnika w maratonie.
Ma kolega Wąs ode mnie gołębia, też chyba jest trzeci w maratonie.
I to są wnuki.
To są jego, tu jest akurat jego, jeden jest wnuk, drugi jest syn.
O!
Bo kolega Kornoś ma syna oryginalnego.
I ten syn wylatał w maratonie najlepszy.
Tak, to jest w tej chwili prowadzi w Czchowie, oddziale Czchowa, na razie prowadzi w maratonie.
Czyli u pana w oddziale.
U mnie w oddziale. Ten drugi też, ten trzeci też jest. No jest gołąb, który też czołowe miejsce u kolegi. Tu tych co wiem, u kolega Walkowicza w Tarnowie. Też tam się czołowe miejsce, nawet wygrał chyba lot z maratonu w którymś tu roku. Także to nie tylko u mnie, na wielu.
W pozostałych częściach Polski jak sukcesy?
No, raczej te gołębie, skoro przyjeżdżają nawet ze Szczecina czy tam z Gdańska po jednego gołębia, to znaczy, że coś tam się ten gołąb prezentuje sobą. Zwłaszcza, że u mnie tych gołębi młodych jest bardzo niewiele. Znajdujemy się na terenie gołębnika mojego. W tej chwili może tu jest rezydencja tej mojej piątki, która on tu akurat przebywa, on z jego swoim synem. Obok jest jeszcze w drugiej połówce jest gołębie dwa niebieskie, które są złączone z jego córkami. Tu mamy gołębnik młodych. Obok jest gołębi rozpłodowy, na którym znajduje się 12 par rozpłodowych. I kilka mamek, które wychowuję, ponieważ jest problem, ponieważ co 10 dni zabieram jajka płowemu, on na jajka nawet w ogóle nie siedzi, tylko jak niesie pierwsze jajko, to zabieram mu samicę, daję mu następną, a on po prostu dostaje nową samicę.
Żeby go też nie męczyć.
Żeby go po prostu nie męczyć, tylko dopiero na jesień, tak o tej porze dostaje w nagrodę, może sobie wychować jednego młodego.
Panie Kazimierzu, ile gołębi ma pan na hodowli?
W tej chwili wyjątkowo jest dużo, ponieważ mam około 50 młodych, zawsze młodych mam około 20. No jest 50 do lotu, z których zostało 45 po sezonie. Jest 11, 12 par w tej chwili rozpłodowych.
Czyli 124 gołębie ma pan na całej hodowli.
Jest w tej chwili na dzień. No ale na jesień po prostu muszą być zredukowane do 70. Tyle mogę zostawić na jesień gołębi.
Czyli wtedy do lotów idzie 50?
54, potem jastrząb zabiera, 54 i 12, 11 par rozpłodowych.
Czyli 75 gołębi.
Tyle. No 80 maksymalnie zostaje na jesień gołębi.
Na całą hodowlę?
Na całą hodowlę.
I to jest wszystko?
Wszystko. Nie ma potrzeby więcej.
Czyli nawet nie musi pan budować gołębników.
Nie, nie, to nie ten wiek jest. Ja mam prawie 70 lat, to już <laughs> nie ten wiek jest. To ma być przyjemność, a nie jakaś...
Okej. Za panem gołębnik lotowy gołębi młodych i on jest skonstruowany w dość prosty sposób.
Tak, tak, bo to jest tylko jest tego. To jest troszeczkę jest wstyd pokazać, ponieważ ja gołębnik sprzątam raz na 2 lata, także
Nawet raz na rok.
to stare sprzątam raz na rok, bo są w domu, w domu mieszkalnym, a młode są na zewnątrz, na działce, więc nie muszę sprzątać.
No a skąd taki pomysł, żeby gołębie...
Bardzo, bardzo są odpornione gołębie, gołębie praktycznie nie chorują. Te, które coś im dolega, to po prostu usuwam, a te, które przeżyją w ten taki okres, no to one im praktycznie później nie ma problemu z chorobami tym gołębiom.
Otwórzmy tutaj delikatnie drzwi. Ja to pokażę hodowcom, bo dla mnie to było wielkie zaskoczenie.
No nawet karma jest, worek z karmą stoi, żeby się nie chodzić po prostu na tym.
Żeby to hodowcom pokazać, wygląda to w ten sposób. No, ja odwiedzam wiele hodowli i może nie tyle, bo to jest, może nie jest tu brudno, tylko chodzi o to, że to wszystko spada na dół i tego jakby pan nie sprząta i to jest suche.
Ale takich, to jest sucho. To jest suche. No nie, jak było mokre, to by znaczy byłyby chore gołębie.
Dokładnie. A ma pan problemy jakieś z chorobami, z adeno młodych?
To znaczy, jak się na gołębie po prostu patrzy codziennie, to za adeno raczej problemów nie ma. Bo, znaczy,
A skąd uważa pan, że adeno się pojawia?
rano gołębie nie zlatują do jedzenia i mają niestrawione jedzenie. W ten czas zabieram całkowicie jedzenie, zostawiam tylko wodę z kroplami żołądkowymi, jeden dzień. I z które gołębie dochodzą do siebie, to żyją, pozostałe usuwam.
Czyli nawet nie trzeba antybiotyku.
No raczej tam sporadycznie.
Rezydencja płowego za panem, czyli wydaje mi się, że chyba najcenniejszy gołębnik.
No ja wiem, nie, no coś tak. Najwięcej sukcesów i najwięcej przyjemności mi po prostu przyniósł ten gołąb.
Gołąb, który tak naprawdę przez przypadek pojawił się w pana hodowli.
No raczej tak. Przyczyną może moich sukcesów jest między innymi mikstura, którą produkuję sobie sam. Jest to środek zrobiony z 10 składników. Raz w roku, ona się nie psuje, może stać w cieple. Daję dwa razy albo raz w tygodniu łyżkę na kilogram karmy, posypuję ziołami.
Jakie tam proporcje są składników? Jeżeli można zdradzić.
To jest składników około 30, to jest tam 10 składników, gdzieś około 30 dekagram każdego, najmniej kurkumy, bo to jest ostre, 3 łyżki pieprzu, pół litra spirytusu i litr miodu.
Jest szansa to otworzyć?
Oczywiście, bo ja się tym leczę po prostu, jak mi jestem przeziębiony, to ja to sobie biorę łyżkę na kromkę chleba i to jem.
No zapach naprawdę intensywny.
No, ja to po prostu sam przy jakichś tam kłopotach, przeziębienie sam to stosuję.
Najlepsze i największe osiągnięcia i puchary?
To są puchary za mistrza okręgu. Bo za mistrza oddziału są już po prostu albo w piwnicy, albo gdzieś tam jeszcze po kątach stoją. I super, super mistrza, no takie są.
Czyli to najważniejsze są puchary.
No teraz już praktycznie w tej chwili mi pucharów nie kupują, bo już po prostu nie ma sensu. O, robią mi coś takiego. I to mam po prostu
Czyli to jest za sezon 2020 dla kolegi Gurgul Kazimierz i to są hodowcy.
20, no.
O, zrobię może takie ujęcie, o. Największe sukcesy, czyli mistrzostwo współzawodnictwo tradycyjne. No zresztą widać to wszystko Wszystkie największe sukcesy rozpisane na jednym.
No wiesz. No i to jest po prostu już, bo to nie ma sensu kupować pucharów.
Dokładnie. Panie Kazimierzu, wracając do tematu jeszcze tej mikstury pana. Skąd inicjatywa tego? Skąd się to wzięło?
To znaczy, to jest sukces kilku hodowców, się składało, weterynarza takiego też pana i tak by dokładali. Zaczęło się od 6 składników, podokładali, jeszcze może to dołożymy, jeszcze może to dołożymy. Zrobiło się 10 składników.
Czyli po kolei miód.
To nie, zaczyna się tak, że to jest tak, cebula biała, cebula czerwona, cytryna, czosnek, imbir, kurkuma, chrzan, pieprz czerwony, wszystko powiedziałem, i papryka czerwona, teraz
Aha, papryka chili czerwona.
chili i to za wszystko bardzo czysto, czyste i pieprz czerwony, tak, pieprz czerwony.
Jeszcze pieprz chyba.
To taki słoik 3 litrów, jak tu widać, wszystko to jest zmiksowane, zalewam pół litra spirytusu i to stoi 3 tygodnie. Po 3 tygodniach do tego dolewam litr miodu spadziowego, miksuję.
A dlaczego po miesiącu?
Po 3 tygodniach, żeby ten spirytus przegryzł to wszystko, bo to się później nie psuje. To może stać w cieple, w pokoju, na gołębniku, to się nie psuje.
Aha.
I to daje po prostu...
Tak to wygląda taka, bym powiedział, nalewka babci, ale w postaci po prostu może takiego bardziej, albo jak nalewka jak nalewka, ale bardziej mi się wydaje jak taka mikstura przygotowana na zimę.
No, można spróbować, bo to jest to znaczy jest to na pewno, ja mówię, to moi koledzy nawet się nie tak się przeziębią do przodu do mnie, zadajże łyżkę na chleb, bo to ja robię tak czysto, że to może każdy człowiek to je. Nie, na pewno się nikt tym nie struł jeszcze. Teraz wchodzimy do gołębnika lotowego na poddaszu domu jednorodzinnego.
Który jest na poddaszu pana? Dokładnie, czyli
W tym gołębniku przeważnie znajduje się, ponieważ jest 25 cel, więc na zimę zostawiam 25 samców i 25 samic. No jak widać, nigdzie o czystość nie dbam, ale te gołębie to widocznie to lubią.
może nie wygląda to aż tak strasznie, bo są tu ruszta z firmy pana Rzepki, czyli z Polmarku, a które no jakby to wszystko pod spód spada, prawda?
Ale za miesiąc w lutym będzie już pełno tutaj.
Dokładnie.
No ale to w lutym się sprząta, w lutym przed lotami będzie to posprzątane.
Tak wyglądają cele,
To są praktycznie samczyk. Tu są jego dzieci i wnuki. Dlatego tak widać, jak niewiele jest płowych. Widać, że jednak tych płowych nie ma tak dużo, nie? Bo tych płowych gołębi. Tu jest tam ten pstry, jeden najstarszy gołębi na tym gołębniku, 8-letni, który jeszcze zrobił.
czyli ten gołąb.
To jest ten pstry, który zrobił jeszcze w tamtym roku, miał 11 konkursów, poniżej 10 nigdy nie zeszedł. Znajdujemy się w przedziale samic. Samica wiadomo, że tutaj jest tu miejsce, w którym przebywają. Koniec sezonu zaczynają już nieść jajka, ale ja im tu nie przeszkadzam, bo ja się po prostu nie ingeruję, nigdy w gołębie nie ingeruję. Co se robią, co se chcą. Chcą mieć jajka, to mają jajka, chcą siedzieć na jajkach, to niech siedzą.
Tu są samice, które są gołębiami, samicami lotowymi.
No lotowe. Lotowymi, tak, tak, tylko
Która jest najlepsza?
w tej chwili, na dzień dzisiejszy, to chyba samica, którą w tej chwili trzymam, to jest córka Płowego, Derby 29, ma 12, no ona ma, a też ma, ona nie wiem, chyba ma 11 konkursów. Najlepsza samica to jest gdzieś jest 60 w tej chwili. Tu jest kolejne jego córki, te płowe. No akurat mój płowych nie ma tak dużo, wychodzą nawet ciemne gołębie po tym płowym. Ja tam najlepsza samica po płowym jest na wolierze, która miała 3 razy po 13 konkursów, chyba 11, 7 w Polsce była. W historii przeszła na woliery. Próbuję po nim wypuszczać w tym roku młode.
Czyli system obiegowy.
Obiegowy, tak, tak. Otwieram okno, otwieram okienko, wylatują samice, zamykam, przechodzą tu samce.
Lotnictwo totalne. To jest hodowca okienko, w którym wylatują samice.
Samice, no
Wlatują, jak rozumiem, wlotem standardowo.
i standardowym lotem, no i później wpuszczam samce, wypuszczam samice. Żadna, najprościej i po prostu to
Ja tylko dodam ciekawostkę. Nawet możemy iść do gołębnika samców, przechodząc. Bo panie Kazimierzu, pan jest osobą, która ma fajną metodę wyłapywania gołębi. Chodzi mi o metodę związaną, panie Kazimierzu, to co rozmawialiśmy. Samice są wpuszczane przy lotach trudnych, a nie wpuszczane przy lotach łatwych.
tak szybko, tak, tak. Jak jest, zapowiada się lot trudny, no to w ten czas samice są pokazywane, jak jest lekki lot, samice są niepokazywane. No i oczywiście karma Wonderbeisa, bo jest 8 rodzajów karmy na każdy dzień. Jest inna, mieszana.
Czy tu karmy ma pan przygotowane? Ale teraz pytanie, jakie numery karm?
Och, tu numery to są wszystkie. Tu są numery począwszy od ósemki przez 35, 197, 198, 194, 188, 26. No jeszcze tam jakaś 188, bo mówiłem. No bo to są te 35 jest 816.
35 energetyczna.
To jest taka mocna karma z tymi, no, z orzeszkami.
Okej, niech pan otworzy drzwi. Tam też dla kamery dojdzie więcej światła. Niech pan wejdzie do środka i teraz ja powiem o jednej najważniejszej... Ja teraz powiem o najważniejszej rzeczy. W tych celach wpuszcza pan samicę w momencie, gdy lot jest...
Otwieram drzwi, one same po prostu tu wpadają do cela, samce siedzą między nimi, no i przychodzę z klatką, zabieram z powrotem.
Bo to też nie jest dla gołębi stresujące.
Nie, nie, no one sobie otwieram, wchodzą sobie, każdy w swojej celi siedzi, on nie wychodzi w ogóle z celi. Wchodzę tu z klatkami, mam problem z kręgosłupem, więc dolne są zamknięte, ponieważ żeby mi nie siedziały na dolnych.
Ciekawostką tego gołębnika może jest siatka, w której akurat się ściągnięta została tylko jeden segment, bo się kończy sezon, jest rozciągnięta wzdłuż gołębnika, żeby gołębie nie latały, nie fruwały po gołębniku, tylko chodziły na nogach, żeby one były spokojne w każdej chwili, każdego gołębia mogę brać do ręki.
Jest to taka siatka, po prostu jakby to użyć.
Nie. No one są po prostu taka siatki były tego, one są jedna przy drugiej są rozłożone i one wtedy, te gołębie nie mają możliwości latania po gołębniku, tylko sobie po prostu chodzą na nogach i one się po prostu nie boją. Można pod każdego gołębia podejść, można go wziąć do ręki. Nie ma problemu.
Mi się wydaje, że jest to istotne ze względu na to, że ma pan duży przedział gołębnika.
No, bo to jest później na wiosnę, jak je łączę, to tu jest 50 gołębi, to musi być troszeczkę.
Podsumowując materiał wideo, panie Kazimierzu, jak pan, osoba, która ma tak wielkie doświadczenie, mogłaby doradzić czy pomóc osobom początkującym, czy osobom, która w tym sporcie gołębiarskim zaczyna?
Ja uważam, że ludzie, którzy zaczynają, którzy tym się bawić, to powinni bardzo podchodzić spokojnie. To na luzie, to gołębie mamy przyjemnością, a nie jakimś obowiązkiem, jakimś takim. Dla mnie zawsze gołębie to były tylko jakimś dodatkiem, przyjemnością. I powinni zaczynać od nabycia od hodowców, którzy mają małą hodowlę późnych młódków. I powinien na tym opierać hodowlę. Bo najłatwiej dostać późne młódki, dobre gołębie.
I nie szukać tych gołębi dużo, ale kilka, ale konkretnych.
Bardzo dużo. Nie, od dwóch hodowców po kilka sztuk. I na tym opierać, zmieniać, kombinować, jak to mówię, na tych hodowlach. Na tym.
My, kiedy u pana Kazimierza nagrywamy film, to rzeczą jest oczywistą, że portal PIGEBOOK to nie tylko filmy, ale też aukcje. I pana Kazimierza poprosiłem o gołębia na aukcję. Panie Kazimierzu, dla mnie to jest wielki zaszczyt, że takiego gołębia będę mógł zaprezentować na PIGEBOOK. Aukcję gołębia, który jest z gołębnika lotowego, gołębia, który jeszcze w ostatnią niedzielę był na locie.
Tak, tak. I tydzień wcześniej zdobył konkurs z Niemiec. 730.
Co to za gołąb?
To jest syn Płowego o numerze Derby 98 16 10.
Gołąb z 19 roku, czyli trzyletni samczyk.
19. Miał w tym roku dlatego pecha, że uderzył, akurat to linki mam koło domu i po drugiej chyba locie uderzył linkami przez 3 tygodnie. Został w domu, za to widać zaraz, że jest po prostu, dostał tylko na 5 piórach. Ponieważ no, siedział w domu, więc dobrze jadł i nie latał, się to odbiło. No, już zrobił wynik niby z maratonu, ale już nie był to taki wynik, na jaki on zasłużył. A za to brat tego gołębia u kolegi Kornasia jest w tej chwili najlepszym lotnikiem w maratonie w oddziale Czchów.
Brat.
Brat tego po tej samej parze.
Wow. Ja jeszcze dodam, że jest to gołąb, który spośród, bo teraz tak, pan miał 50 gołębi tylko do lotu.
Do lotu.
Tylko 5 zgubionych.
5 zgubionych.
Czyli 45 gołębi nadal zostało z gołębnika lotowego. To jest jeden z tych, który w sumie pauzował, bo miał pauzę przez kontuzję,
Który został? To chyba 3 tygodnie nie leciał później, ale już pod koniec się po prostu widać pełne zdrowie, różowiutki gołąb.
a poprawił i Także hodowcy, jest to gołąb, który jest unikatem ze względu na pochodzenie, bo ojciec to piątka płowy, a matka?
A matka się wywodzi od kolegi Trzaski z Brzydala.
O.
To był gołąb, który dostałem córkę po Brzydalu, wnuczkę po Brzydalu od kolegi z Niemiec. Och, zapomniałem, jak się nazywa nawet. Taki słynny hodowla niemiecki. I on po prostu, my się wymieniali gołębiami i on z tego gołębia po prostu była matką tego gołębia.
Czyli wnuczka Brzydala
To była wnuczka Brzydala połączona na brata matki Płowego.
O.
Bo ja miałem brata matki Płowego i po prostu połączony był jeszcze raz z nią.
Ale w tym wszystkim jakby jest głębsza historia, bo gołąb, ten, którego pan prezentuje, sam osiągał super sukcesy, bo na maratonach był obstawiany u pana, ale gołąb jest również bratem właśnie do najlepszego lotnika u was obecnie
No po dwóch latach jest najlepszym lotnikiem, jest brat jego w maratonie.
jest jego brat. Także hodowcy, zapraszamy, a ja tylko mogę powiedzieć, że gratuluję panie Kazimierzu panu sukcesów i tego, co pan zrobił na przełomie tych lat, bo jeżdżę i odwiedzam wiele hodowli, ale hodowli, która mnie tak mocno zaskoczyła, dawno nie widziałem.
<laughs> To jest prosta hodowla.
Także wielkie gratulacje i dobry lot.